Tego jeszcze nie było. Czas na program, który zmieni stereotypy dotyczące kobiecego piękna. Tysiące zgłoszeń, dwa castingi, mnóstwo wspaniałych kobiet i wygrana, o której marzy każda z nich. W każdym odcinku inne zadania, spotkania z ekspertami, przezwyciężanie słabości. Wszystko po to, by spełnić wysokie wymagania jury w składzie Ewa Minge, kreatorka mody.
Supermodelka plus size powinna mieć minimum rozmiar 42, określone proporcje, najchętniej klepsydrę.
Emil Biliński, tworzący wyrafinowane prace fotograf.
Supermodelka plus size musi mieć zadbane ciało, charakter, który się liczy, i osobowość.
Ewa Zakrzewska, słynna modelka plus size.
Modelka, której szukam, jest przede wszystkim pewna siebie i odważna. Tu nie ma miejsca na kompleksy.
Rafał Maślak, model i bloger.
Wśród nich jest ta jedna, jedyna, której życie całkowicie się odmieni.
Już we wrześniu w Polsacie.